Witajcie na Tajwanie! Normalnie pewnie byście widzieli teraz moją gadającą głowę, ale niestety moja karta pamięci się zbuntowała. Straciłem część materiałów. A szkoda, bo Tajwan stał się jednym z moich ulubionych miejsc na ziemi. To właśnie już jeden z powodów, czyli fenomenalne jedzenie. Pierwsza lepsza restauracja w Taipei i doskonałe pierożki i nudle z wołowiną. Lepiej się przywitać z tym krajem nie dało. Potem jeszcze na deser taki donat, po którego długa kolejka była bez przerwy, ale warty tego. A potem, no jak to co, <laughs> jeszcze więcej jedzenia. Słynne stinky tofu, które faktycznie śmierdziało, tajwański burgerek, bubble tea, potem chwila zwiedzania, żeby spalić kalorie i no wiadomo, kolejny streetfood. Tym razem chrupiący boczek, którego krojenie było słychać dwie dzielnice dalej. Potem jedliśmy też takie bułeczki polecane przez producenta opon, ale tego nie nagrałem. Następnego dnia udaliśmy się na wycieczkę do górskiej wioski Jiufen, gdzie oprócz przechadzania się po pięknych, klimatycznych uliczkach, no trochę w deszczu, ale było super, braliśmy udział w ceremonialnym piciu herbaty. Tak jest, widoczek jest dość spektakularny, natomiast ledwo go widać obecnie, ale największe wrażenie robi w nocy, także będziemy tutaj czekać aż do zachodu słońca. No zachodu to raczej nie będzie, no ale technicznie słońce zajdzie. I zobaczymy, jak to się prezentuje przy światłach latarni. Podobno pięknie. Ściemniło się, latarnie się zapaliły, ludzi się zagęściło niesamowicie, ale trzeba przyznać, że ten tea house'ik, zresztą to ten właśnie Jiufen słynny tea house'ik, to ten, w którym piliśmy herbatkę wcześniej i faktycznie trzeba przyznać, prezentuje się niesamowicie. Następnego dnia wyruszyłem na solo eskapadę, by zobaczyć aktywny wulkan Tatun. Niestety zobaczycie tylko takie filmowe przebitki, natomiast miejsce jest spektakularne, co pokażą, mam nadzieję, zdjęcia, które udało mi się zrobić i które się zachowały. Później się zorientowałem, że coś jest nie tak z moim Osmo i z kartą pamięci, zatem oddaję głos nie do studia, a sobie na Tajwan. Coś mi się stało z Osmo, więc resztę dokręcę telefonem. Jesteśmy w Qingtiangang na terenie Yangmingshan Parku Narodowego. Udało mi się to wypowiedzieć i tutaj jest taki bardzo przyjemny szlak, około 45-minutowy, tak zwanych grasslands, czyli łąkach. Zobaczcie, jak pięknie się to prezentuje. Niegdyś na tych terenach polowano na sarny, jakieś dzikie, ale później zasadzono trawy po to, żeby wypasać bydło, dokładnie wodne bawoły. I te bawoły jeszcze tutaj urzędują i za chwilkę nawet będziemy mieli z nimi dość bliskie spotkanie. Popularna miejscówka na sesje ślubne, z tego co widzę, tam gdzie Idę, jest całe stado pań w sukniach ślubnych. No i chyba pogoda też taka wspaniała jest dzisiaj, że dopisuje takim eventom. No ale krajobraz tutaj jest po prostu bajkowy. Bajkowy. No i tu przed nami obiecane bawoły. Troszkę się zagalopowałem, zszedłem ze szlaku, w sensie na inny szlak, na dłuższy. Dobrze się skapnąłem w porę, bo bym tu spędził ze 3 godziny. <laughs> Przegapiłem zakręt, nie wiem jak za bardzo, bo za dużo ich tu nie ma. No ale mam nadzieję, że zaraz wrócimy na właściwą ścieżkę. Ale tak naprawdę nic się nie stało, bo po prostu widoki, tutaj ta trawa dookoła, zieleń, widoki na miasto. Puh, niesamowita sprawa. Lubimy to. Tu za mną, o, tu wiedzie ten szlak i on zawija z powrotem do tego Visitor Center na początku. Także jesteśmy uratowani. A ja oczywiście, jak owca, widzę widoczek, zdjęcie, patrzę ścieżka, idę. No za mądre to nie było, ale na szczęście się w porę zorientowałem, że coś mi tu długo schodzi. No, ale już na pewno jestem na dobrym... Ach, na pewno jestem na dobrym szlaku i no naprawdę rozpływam się. Tego potrzebowałem. Natury, zieleni. O, pięknie. No więc bawoły są tu nie tylko za ogrodzeniem, ale też normalnie po szlaku sobie chodzą. Ups. Co za miejscówa. No po prostu mistrzostwo świata. I w ogóle prawie że zero ludzi. Ludzie docierają tam na początek, tam jak są te wszystkie panny młode i tak dalej. A na ten szlak <laughs> to już się za bardzo nie chce kółka zrobić. 45 minut, czy tam godzinkę. Powiedzmy ze zdjęciami, ze wszystkim. No ale dobrze, no tym lepiej dla mnie. Puste, puste kadry, piękna okolica. A, cisza, spokój i dźwięki natury. To tyle. Pięknie. Jeśli będziecie kiedyś w Taipei, no to pozycja obowiązkowa, żeby sobie troszeczkę odpocząć od tego szumu miasta. Po prostu spot 10 na 10. No to jest małe komplikado, bo są bawoły na szlaku. Może dlatego ludzie nie przychodzą. <laughs> Zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie nic nie zaatakuje, kuźwa. Anyways, te trzy słupki są po to, żeby właśnie przed takim bawołem uciec, żeby cię nie stratował. Mam nadzieję, że ta wiedza mi się zaraz nie przyda.
Kurde, no trochę nerwy, no nie chciałbym się z takimi rogami spotkać, więc stoję za tymi bramkami i czekam, co się wydarzy. No w sumie bawoły na razie chillują. Tam się ścieżka powoli oczyszcza przede mną. No zobaczymy. Jak mi się udaje minąć, to to będzie fajnie, bo nie chcę się wracać cały ten kawałek. Dołączył do mnie taki kolega Erik. Jakoś razem daliśmy radę, ale przechodziliśmy dosłownie tuż obok takich wielkich krów. No jak byłem spocony od chodzenia, tak jestem spocony od tego doświadczenia. Przechodziliśmy dosłownie parę centymetrów od nich. Ale udało się. Chillują, ciepło. Chyba przyzwyczajone też do ludzi, no ale jakby fajnie się to mówi, ale jak się jest tak bok w bok z takim zwierzakiem, które może cię, kurde, jednym machnięciem skasować, to trochę się zmienia perspektywa. No ale dobra. Żyjemy. Zjechałem już na dół, na terminal i wracam do Taipei, bo jeszcze popołudnie, jutro opuszczamy Taipei, także trzeba jakieś zrobić pamiątki i tak dalej, jakieś zakupki i może jakiś nocny targ jeszcze wpadnie na jakieś owoce morza. Także koniec przygody stąd. Widzimy się w Taipei. Powoli trzeba żegnać się z Taipei. Dzisiaj zmiana miejscówki, ale zanim jeszcze jedna rzecz, której nie można sobie odmówić, będąc w Taipei, czyli zmiana warty pod grobowcem Chiang Kai-sheka, czyli chińskiego i tajwańskiego wodza, dowódcy. Ciekawostka, Chiang Kai-shek był pierwszą osobą, która została człowiekiem roku na okładce Timesa.